Cześć, witajcie w Draenorze, czyli krainie z najnowszego dodatku do World of Warcraft, zatytułowanego właśnie Warlords of Draenor. To jest kontynent, jeżeli graliście w Warcrafta 2, to powinniście znać przynajmniej z nazwy ten kontynent, bo oczywiście wygląda on trochę inaczej niż w Warcrafcie 2, siłą rzeczy i siłą technologii. Ale w każdym razie, no i jeżeli też graliście w ogóle mieliście z WoWem styczność, to Draenor jest kontynentem, który tak w ogóle ta fabuła jest trochę zagmatwana, przynajmniej podstawy fabularne tego dodatku, bo przenosimy się do przeszłości, a nawet nie tylko do przeszłości, ale też do innej rzeczywistości, czy tam linii, alternatywnej linii wydarzeń, nie tylko do przeszłości. W każdym razie w przeszłość między innymi się przenosimy, ponieważ, że tak powiem, we współczesności w świecie World of Warcraft Draenor już jest zniszczony, nie istnieje i jest Outlandem. Więc to jest Outland, to są krainy z pierwszego dodatku do World of Warcraft właśnie. A tutaj mamy Draenor, czyli to jest właściwie Draenor po wybuchu, po kataklizmie stał się właśnie Outlandem. Więc to jest taka trochę nostalgiczna podróż dla tych, którzy Outland pamiętają i zdecydowanie to się odczuwa właśnie zwiedzając te wszystkie krainy, bo one wyglądają zupełnie inaczej niż, no Nagrand trochę przypomina Nagrand z Outlandu, ale ogólnie jest to takie fajne, eksploracja po prostu jest o wiele przyjemniejsza, bo trochę jakby znamy tę krainę właśnie z Burning Crusade. Ale w każdym razie ja tu gadu gadu. Przed chwilą obejrzałem bardzo fajną cutscenkę. Cutscenek nie będę pokazywać, bo jest ich na tyle mało, że nie chcę komuś psuć radości, jeżeli ktoś sam będzie grał. Ale Blizzard się spisał, jeżeli chodzi o cutscenki. To nie są oczywiście te filmiki CGI, takie jak ich trailery, te najlepsze, ale i tak cutscenki są zrealizowane na tyle fajnie, że po prostu udoskonalają tą narrację i wątek fabularny. Polecę teraz do... Tylko gdzie tu jest? Tutaj.
May you find what
Polecę do swojego garnizonu teraz, czyli to jest taki jeden z największych dodatków w tym rozszerzeniu. Każdy gracz ma własny garnizon, który może rozbudowywać i tam... Zresztą zaraz, zaraz na miejscu wam pokażę, o co tam chodzi. Mogę się też tam przenieść teoretycznie przy pomocy takiego kamienia, Hearthstone'a garnizonowego, ale obecnie to jest trochę zabugowane, bo ogólnie premiera tego dodatku była trochę problematyczna, jak zwykle zresztą, ale tym razem nawet trochę bardziej niż zwykle. I instancje czasem sprawiają problemy, a nasz garnizon właśnie jest taką instancją, tylko my tam możemy wejść. Więc czasem po prostu nas wywala. Próbowałem się przed chwilą przenieść właśnie za pomocą tego kamienia i tylko ekran loadingu był przez 5 minut, a później właściwie nic się nie stało. No więc niestety, ale na szczęście to jest blisko, więc szybko tam dolecimy.
Przy okazji jeszcze o jakichkolwiek innych zmianach mogę opowiedzieć w trakcie tego lotu. To na pewno dostrzegą je przede wszystkim gracze World of Warcraft. Tak, jeżeli nigdy nie graliście w WoWa, tylko po prostu obserwowaliście z zewnątrz, to żaden dodatek chyba was nie przekona, <laughs> że to jest gra dla was, no bo to jednak jest bardzo oldschoolowe MMO. Walka się nie zmieniła, to jest cały czas to samo zaznaczanie celów po prostu i wciskanie 1, 2, 3 i tak dalej. Więc są już na rynku MMO z lepszym systemem walki. No ale nieważne, dolecieliśmy do garnizonu mojego. To już jest garnizon na drugim poziomie. Możemy go rozbudowywać. Tylko dlaczego ja tu widzę kogoś? No widzisz, to jest jeden z błędów właśnie, bo teoretycznie nie powinno być innych graczy w moim garnizonie. Ale cóż. Widocznie jakiś bug. W każdym razie, na początku to była taka mała osada. Teraz, kiedy zupgrade'owałem garnizon na poziom drugi, to jest dwa razy większy. Co to jest? Przepraszam bardzo. Czemu tu drewno leży w wejściu? To chyba kolejny z bugów, tak? Bo nie przypominam sobie, żeby kłody drewna zagradzały mi wejście do własnego garnizonu. No nic, zobaczymy, czy cokolwiek działa. No, na szczęście widzę, są funkcje tutaj podstawowe, więc wam pokażę, o co chodzi w tym garnizonie. Tu mamy go na mapce. Możemy na przykład konstruować różne budowle. Widzicie, mamy sloty na... Akurat wszystkie mam zajęte teraz, ale jeden jest wolny. Więc kliknijmy sobie i mogę wybudować jakiś budynek, który mi się przyda do różnych rzeczy, prawda? Jeżeli wybuduję sobie coś, Tailoring Emporium, to będę mógł tworzyć rzeczy, na przykład torby albo ubrania dla magów i tak dalej. Każdy po prostu budynek ma jakieś przeznaczenie i coś możemy w nim produkować, nawet jeżeli nie mamy. Jeżeli na przykład nie wybrałem profesji, nie mam profesji inżynierii, to i tak mogę sobie wybudować ten budynek Engineering Works i po prostu będę mógł niektóre przedmioty z tej profesji tworzyć. Oczywiście nieco gorzej, niż bym miał tę profesję. Ale w każdym razie, no nie wiem, wybudujmy sobie na przykład... Zobaczmy, co można w ogóle zbudować. Tannery. Oczywiście każdy budynek ma jakieś przeznaczenie swoje. No nic, dla przykładu zbudujmy może skład, który będzie pewnie potrzebny, bo on sprawi, że będę mógł więcej przechowywać. No, na przykład będę mógł mieć dostęp z poziomu garnizonu do gildyjnego banku, więc zbudujmy sobie. Wystarczy przeciągnąć na slot. I proszę bardzo, zaczęła się budowa.
I teraz jak przejdę tam na to miejsce w moim garnizonie, to zobaczę, że będzie tam właśnie trwać budowa tego obiektu. Tylko gdzie to było? O, właśnie tam. Proszę bardzo. Oto jest. Mój skład się buduje i on tam było napisane, ile czasu to potrwa, bodajże z godzinę chyba. I później podchodzimy, tylko klikamy na taki dokument i mamy wbudowany budynek. Potem wszystkie budynki możemy ulepszać, stawiać nowe, rozbudowywać, jeszcze powiększać ten nasz garnizon. Więc jest to takie bardzo fajne zajęcie, szczerze mówiąc, kiedy mamy wolny czas i nie chce nam się robić tych tak zwanych questów, daily questów codziennych. To jest taki bardzo fajny zabijacz czasu, który jest też przydatny, bo garnizon zapewnia nam różne dodatkowe przedmioty, nawet dodatkowe misje. No i częścią garnizonu jest też system towarzyszy, że tak powiem. Tutaj proszę bardzo, włączyłem teraz spis misji dla towarzyszy i mam raport, że dwie misje zostały ukończone, bo wcześniej wysłałem właśnie na misję swoich kilku towarzyszy i proszę bardzo, tu wysłałem trzech na jedną misję, jeden właśnie zyskał poziom i udało im się wykonać to zadanie i dostali doświadczenie, bonusowe doświadczenie, taka była akurat nagroda z tego questa. A tutaj zobaczymy, też się udało. Bardzo dobrze, chociaż mieli procent, 92% mieli na powodzenie tej misji, ale nic się nie stało. Bardzo fajnie. Towarzyszy spotykamy w świecie gry często, to znaczy wykonujemy jakieś zadanie fabularne na przykład, czy tam poboczne i potem jakiś właśnie towarzysz do nas dołącza. Więc to jest bardzo fajny system, też zbieramy jakby tych towarzyszy nowych. No i mam tu takie okienko. Najpierw pokażę wam towarzyszy, mam ich już całkiem sporo, ale jest ich o wiele więcej. Jak widzicie tą listę jest całkiem długa. I różni towarzysze mają różne umiejętności, które z kolei wpływają na to, jak sobie mogą poradzić w różnych misjach konkretnych. Im bardziej rzadki <laughs> jest towarzysz, że tak powiem, bo towarzysze jakby są oznaczeni tak jak ekwipunek, czyli są zieloni, czyli tacy w miarę normalni, niebiescy to są tacy już bardziej zaawansowani, a epicki kolor fioletowy to z największą ilością umiejętności są towarzysze. No i tu widzicie różne umiejętności. I możemy sobie wybrać misję. Na przykład wybierzmy no coś takiego. Mamy misję, żeby zabić jakąś bestię. I tutaj jest cel, tu jest potwór, z którym będzie walczył mój towarzysz w trakcie bitwy, w trakcie misji. I on, widzicie tutaj ikonkę takiego czaru. Natomiast Towarzysze posiadają umiejętności właśnie kontrowania tych umiejętności wrogów, więc muszę wybrać odpowiedniego towarzysza na tę misję, bo jeżeli wybiorę na przykład tę panienkę, to widzicie, jest szansa 64, bo ona nie może skontrować tej umiejętności, ale tutaj Romul już ma umiejętność kontrowania umiejętności wroga, więc jest 100% szansy i mogę go sobie wysłać na misję i wszystko będzie dobrze, dobrze się skończy. I ta misja potrwa bodajże, skończy się za 44 minuty, więc to trwa oczywiście też jak nie jesteśmy w grze, więc możemy sobie wyjść, zostawić na noc pełną misji i potem wrócić rano, odebrać nagrody, więc to jest bardzo fajny system, mówię, jest co robić w wolnych chwilach w WoWie, kiedy nie mamy czasu po prostu na jakieś questy długie czy na rajdy, to możemy po prostu wpaść do gry i zawsze jest coś do roboty dzięki garnizonowi. I wygląda bardzo fajnie, fajnie mieć taką swoją siedzibę, to jest praktycznie taki nasz domek. Zawsze moją główną postacią do tej pory, szczerze mówiąc, była postać z Hordy, Nieumarły, ale na potrzeby tego dodatku wykorzystałem ten boost postaci do 90 poziomu. No i postanowiłem sobie zagrać tym razem w sojuszu, bo miałem szamana właśnie Dranejkę. Szczerze mówiąc, powodem był wygląd garnizonów, które bardziej mi się podobają w sojuszu. I no dobra, ale nieważne, ja tu gadu gadu. Pokażę wam oczywiście, co by tu pokazać. Może przejdziemy do zadania fabularnego, ponieważ wszystkie misje w Shadowmoon Valley wykonałem. Mam się teraz udać do Gorgrond, przepraszam, więc polecę tam i pokażę wam przykładowe jakieś zadanie.
Well met. For the Alliance.
Poprawili też model. Oczywiście modele postaci są poprawione, to jest jedna z nowości, która weszła już na miesiąc przed dodatkiem w patchu. No ale to jest jakby część całego dodatku usprawnień, więc wszystkie rasy wyglądają lepiej, są lepsze animacje, w ogóle więcej tam ileś set poligonów więcej jest w każdej postaci w modelach, też gryfy wyglądają lepiej i niektóre potworki i tak dalej, więc szczególnie dobrze widać ten odświeżone modele na przykładzie tych najstarszych ras, czyli orków, taurenów, ludzi i tak dalej. Więc naprawdę udało się to zrobić i usprawnić. A poza tym, jeżeli chodzi o zmiany, no to mamy takie już bardziej drobne zmiany, czyli na przykład zmiany w umiejętnościach klasy, pousuwano niektóre umiejętności. Mamy misje, system misji pobocznych, takich jakby dodatkowych, bonusowych zadań, kiedy sobie zwiedzamy, to pojawiają się nam czasem właśnie jakieś bonusowe tam misje małe. Ale jeżeli chodzi o jakieś rewolucyjne zmiany, to ich oczywiście nie ma, to jest po prostu rozwinięcie i dopracowanie formuły starej i znanej. System profesji jest dosyć zmieniony właśnie przez garnizony, on się zmienił, bo teraz teoretycznie moje profesje to są alchemia i skurowanie i teoretycznie mógłbym teraz się nauczyć nawet nowej profesji zbieractwa, na przykład zbieranie ziół i od razu mógłbym zbierać zioła dostępne w tej krainie, w Draenorze, co do tej pory było niemożliwe i musieliśmy rozwijać do pewnego jakby pułapu naszą umiejętność, żeby móc zbierać zasoby w najnowszej krainie. Teraz zostało to usunięte. No i też mówiłem, w garnizonie mogę sobie postawić na przykład, nie wiem, zakład wyrobu zbroi, chociaż nie mam umiejętności profesji blacksmithingu. Chociaż oczywiście, jeżeli mam umiejętność alchemii, wyuczoną jakby własnoręcznie, że tak powiem, to w garnizonie nawet jak sobie postawię budynek alchemika, to te przedmioty będą trochę lepsze, które wytworzę. Coś jeszcze o zmianach. Jeżeli chodzi o instancje, rajdy i tak dalej, to wszystko jest raczej po staremu. Jeżeli chodzi o same systemy ich wyszukiwania i wybierania i tak dalej. Same instancje są trochę lepsze niż do tej pory, ale o tym już w recenzji, no bo dopiero zdążyłem tylko dwie instancje odwiedzić. Mam 92 poziom, a maksymalny poziom to jest 100.
Many leagues of deadly land yet stand between us and the Blackrock.
I to jest jeden z wielu takich dialogów. To są bohaterowie, których już znam od początku dodatku.
Light, help us. We must unite.
I właśnie często obserwujemy rozmowy między postaciami.
We should have brought an army to fight the Iron Horde.
Oczywiście to jest dla ludzi, jakby dla graczy, którzy nie mieli do czynienia z WoWem, to oczywiście jest strasznie archaicznie pewnie taki sposób narracji, no ale jak na WoWa to jest wystarczające.
Gorgrond is no place for army. This land swallows all who enter. We will be fortunate to even lay eyes upon the Iron Horde base.
No i dobra, mamy zadanie, więc zobaczmy, jak się udać gdzieś tam. Nie było niestety cutscenki jakiejś fajnej. No ale wszystko przed nami. Więc trochę powalczę i to będzie na tyle chyba z pierwszych wrażeń takich z World of Warcraft Warlords of Draenor. Bardzo fajna lokacja Gorgrond. Co tu się dzieje? Wow. Okej. Też jest fajnie, że o wiele więcej jest takich właśnie wydarzeń jakby chciałoby się rzec filmowych. Jak na WoWa to one nawet są filmowe, że właśnie coś się dzieje, jakieś tam mamy takie scenki po prostu w świecie gry. Całkiem często. I one wpływają na odbiór, jakby na narrację, na odbieranie tej całej fabuły, że jednak tu coś się dzieje. Dobrze, o co tu chodzi? Mam odnaleźć jakichś zaginionych. No ale pokażę wam walkę. Standardowo, żadnych zmian. Oznaczamy cel i po prostu wciskamy kolejne umiejętności. Ale też nie ma co liczyć na cuda. No, w WoWie nigdy system walki chyba się nie zmieni, bo to by wymagało zupełnej zmiany silnika, prawda?
What do we have here? A hero? Gorgrond is no place for heroes, my friend.
Więc jedyne zmiany, jakie mogą robić twórcy, no to właśnie poprawianie tej narracji, dodawanie coraz ciekawszych sposobów na wykonywanie zadań i tak dalej.
Greetings.
I to im się udaje, przyznam szczerze.
We will endure.
Mam zabić jakiegoś bossa.
Survival requires many difficult choices.
Oczywiście też, no, dużo jest cały czas takich zadań, po prostu zabij 9 albo 10 czegoś tam i wróć i oddaj questa.
Watch the shadows.
No ale to też jest takie typowo wowowe, już trudno się tego pozbyć. Na szczęście mówię, oprócz tych takich misji, takich typowych, są też misje ciekawe, fabularne na szczęście, które się twórcom udały.
Nie ma nowej klasy w tym dodatku, nie ma też nowej rasy żadnej, bo twórcy chcieli się skupić właśnie na fabule, na rajdach przede wszystkim. Zresztą nie wiem, jaką, szczerze mówiąc, jaką nową klasę mogliby wymyślić, albo rasę. Bo trochę już tego wszystkiego powymyślali. Zresztą nową rasę mieliśmy w zeszłym dodatku, w Pandarii. Ale może nie wspominajmy. Ogólnie questowanie, wykonywanie zadań jest przyjemniejsze jakoś niż w Mists of Pandaria. Może ze względu na to, przyznam szczerze, że po prostu bardzo miło się zwiedza te wszystkie krainy, tak? Przynajmniej jeżeli mieliśmy do czynienia wcześniej z Outlandem w dodatku Burning Crusade. To jest taka właśnie, mówiłem, jak wcześniej mówiłem, nostalgiczna podróż trochę do przyszłości. Więc fajnie zwiedzać i poznawać postacie, też na przykład poznajemy przecież Gromasza, Hellscreama, czy Velena, proroka Draenei i inne takie postacie właśnie z przeszłości tego uniwersum Warcrafta, co jest całkiem fajne. Nie mogę niestety latać, jak w każdym dodatku na początku nie możemy latać, dopóki nie osiągniemy maksymalnego poziomu. No ale cóż, trudno. Zastanawiam się o jakichś jeszcze, bo nie będę walczyć, bo walka jest nudna jakby do pokazywania w WoWie. Jakie jeszcze nowości, o czym mógłbym wam tu opowiedzieć. Trochę usprawniono ten system, dziennik jakby bossów, ponieważ już od Pandarii mamy do czynienia, czyli nawet od Kataklizmu, już nie pamiętam, mamy do czynienia z czymś takim, że możemy sobie wybrać jakąś lokację czy jakąś instancję i mamy spis po prostu wszystkich bossów i ich umiejętności i opis starć, więc to jest wszystko teraz takie bardzo przystępne i fajnie po prostu, bo od razu wiemy, czego się spodziewać. Oczywiście i tak mało osób to czyta, szczerze mówiąc. No i to było chyba na tyle, bo nie chcę przedłużać tego materiału. A tak jak mówiłem, najważniejszą nowością, którą pokazałem pokrótce, był właśnie garnizon. Garnizony graczy, które wprowadzają bardzo fajne urozmaicenie. I też te zmiany, bardzo fajne zmiany w narracji, nowe cutscenki, usprawnione i tak dalej, to wszystko wpływa na odbiór gry. I mamy po prostu porządny dodatek, moim zdaniem chyba najlepszy dodatek od Wrath of the Lich King. Co nie jest trudne, szczerze mówiąc, nie jest żadnym osiągnięciem, ale w każdym razie myślę, że recenzji możecie spodziewać się za jakieś, no może nawet 2 tygodnie, bo chcę jednak też sprawdzić rajdy, a one zostaną uaktywnione dopiero za ponad tydzień. No więc zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie będziemy wam dawać znać, kiedy możecie się spodziewać recenzji. Piszcie śmiało, komentujcie, czy sami gracie w WoWa, czy macie ochotę wrócić właśnie z okazji premiery Draenoru. Pamiętajcie, że jeżeli się zdecydujecie na powrót, to macie za darmo, możecie sobie podbić jedną postać do poziomu 90. A właśnie na 90 rozpoczynamy tu przygodę w Draenorze. No i to by było na tyle, przynajmniej na razie. Po pełną ocenę wysiłków Blizzarda zapraszamy do recenzji i do zobaczenia w kolejnych materiałach.